Dzień dobry, dzień dobry! Witam Cię w kolejnym filmie na moim kanale. I co, lato w pełni, temperatura na dworze jest bardzo wysoka, więc koniecznie musimy pamiętać o odpowiednim nawodnieniu. I w związku z tym dzisiaj przygotowałam dla Ciebie cztery propozycje na smaczne i orzeźwiające napoje, które idealnie sprawdzą się w takie ciepłe dni, jak na przykład dziś. Wśród nich znajdziesz mrożoną herbatę, dwie przepyszne lemoniady i bananową kawę mrożoną. Ale zanim przejdziemy do moich przepisów, napisz koniecznie w komentarzu, jaki jest Twój ulubiony napój właśnie na takie ciepłe letnie dni. Dobra, teraz już nie przeciągam, idziemy do kuchni i lecimy z tym. I dzisiejszy film rozpoczniemy od przepisu na lemoniadę cytrusowo-miętową, która jest absolutnie pyszna i bardzo orzeźwiająca. I do jej przygotowania potrzebujemy dwie cytryny, jedną limonkę, listki mięty, erytrytol, ja użyję około sześćdziesięciu gramów, ale oczywiście możecie to dopasować do swoich preferencji. I dodatkowo oczywiście wodę i kostki lodu. I to wszystko sobie zblenduję w dzbanku przy użyciu blendera. I rozpocznę od tego, że cytryny i limonkę obiorę ze skórki i dodam właśnie tutaj do dzbanka. Do tego dodam listki mięty, erytrytol i dodam jeszcze odrobinę wody. Całe to zblenduję, napełnię do końca wodą, dodam kostki lodu i będzie gotowe. Tutaj dodałam już wszystkie składniki, dodałam też trochę wody i teraz całe to zblenduję. I tak to wygląda. Teraz napełnię pozostałą część dzbanka kostkami lodu i wodą i będzie gotowe. I tak się prezentuje pierwsza lemoniada, czyli lemoniada cytrusowo-miętowa. Jest dosyć kwaśna, więc jeśli nie chcecie aż takiej kwaśnej lemoniady, to możecie sobie ją rozcieńczyć w większej ilości wody. I druga lemoniada na dzisiaj to lemoniada truskawkowa. Ale jeśli lubicie, to w miejsce truskawek możecie dać na przykład arbuza i wtedy będziecie mieć pyszną lemoniadę arbuzową.
Do jej przygotowania potrzebujemy oczywiście truskawki. Ja tutaj mam dwieście pięćdziesiąt gramów. Do tego sok z jednej cytryny, erytrytol, ja użyję około osiemdziesięciu gramów. I do tego jeszcze listki mięty i standardowo woda i lód. I tutaj w dzbanku zblenduję sobie truskawki z sokiem z cytryny, z erytrytolem. Do tego dodam listki mięty, wodę, kostki lodu i będzie gotowe. I tutaj już mam przygotowane wszystkie składniki, czyli truskawki, sok z cytryny, erytrytol i odrobinę wody. I teraz całe to zblenduję. Sama ta baza jest już przepyszna, więc jak ją tylko zrobicie, to koniecznie sobie jej skosztujcie, bo jest naprawdę pycha. I teraz dodajemy do tego kostki lodu, wodę i opcjonalnie listki mięty, ale myślę, że to nie jest warunek konieczny, bo bez tego też będzie pyszna. Chwila, moment i pyszna lemoniada truskawkowa jest już gotowa. Moja trzecia propozycja na dzisiaj to mrożona herbata. Jest to naprawdę o wiele zdrowsza i lepsza opcja od takich sklepowych herbat typu iced tea, które zawierają w sobie naprawdę sporą ilość cukru. I do przygotowania mrożonej herbaty potrzebujemy oczywiście herbatę, dwie saszetki, ja wybrałam akurat moją ulubioną, czyli brzoskwinia mango. Do tego wrzątek, sok z cytryny, listki mięty i coś do posłodzenia, u mnie erytrytol. Przygotowanie zacznę od tego, że do dzbanka dodam saszetki herbaty, do tego dodam listki mięty, zaleję to wrzątkiem, ale właśnie musi być taka minimalna ilość. Do tego dodam erytrytol i jak całość mi się zaparzy, to dodam kostki lodu, zimną wodę i sok z cytryny. Dobra, tutaj herbata już mi się zaparzyła, wyciągam już saszetki i teraz dodam do tego kostki lodu, zimną wodę i sok z cytryny. I trzeci przepis na dzisiaj gotowy, czyli pyszna cytrynowa herbata mrożona.
I moja ostatnia propozycja na dzisiaj to mrożona kawa bananowa. Banan nada nam tutaj taki fajny, słodki posmak, a dodatkowo banan jest źródłem potasu, który tracimy pocąc się podczas upałów, więc dodatkowy plus. I do przygotowania tego przepisu potrzebujemy duże espresso, mrożonego banana, mleko krowie lub napój roślinny i kostki lodu. Przygotowanie tego przepisu jest bardzo łatwe. Tutaj do dzbanka wlewamy sobie kawę, mrożonego banana i całe to blendujemy. Potem dodajemy mleko, kostki lodu i mamy gotowe. I tak się to prezentuje. Mamy tutaj zblendowanego mrożonego banana i jedno duże espresso. Teraz to przeleję do szklanki, dodam właśnie kostki lodu i zaleję całość mlekiem. I tak się prezentuje ostatni przepis na dzisiaj, czyli mrożona kawa bananowa. Jeśli macie potrzebę, to możecie sobie ją jeszcze dodatkowo dosłodzić do smaku. Ja nie lubię słodkiej, więc taka jest dla mnie wystarczająca. Dobra, w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Jeśli spodobały Ci się te przepisy, to koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. A teraz ja się z Wami żegnam i widzimy się już za tydzień w kolejnym filmie. Cześć!